Jakiś czas temu, a konkretnie przy omówieniu katalogu Nonstop Comics, zatizowałem Wam, że pojawi się recenzja Diuny powieści graficznej. Ogólnie omówię całą serię ze szczególnym naciskiem na tom trzeci, który wyszedł niedawno i który pewnie interesuje Was najbardziej. W każdym razie widzimy się w nowej scenerii, która spokojnie jest chwilowa. Widzimy się z nowym mikrofonem, który mam nadzieję, że poprawi jakość materiałów. I cóż, zapraszam do oglądania. Na samym wstępie pozwolę sobie wyjaśnić w ogóle, czym jest ta Diuna, ponieważ ostatnio wyszło bardzo dużo Dune komiksowych na rynku i możecie się pogubić. No więc jest to trzyczęściowa adaptacja powieści Diuna jako książki, tylko że w formie komiksu. Widać, że twórcy ewidentnie postawili na to, żeby jak najwierniej odwzorować książkę, tak więc nie znajdziecie tutaj wydarzeń, które zostały przedstawione w filmie, jeżeli nie były one wiernie książce, ale też zobaczycie wiele wydarzeń, które nie zostały przedstawione w filmie, bo na przykład nie starczyło na nie miejsce, a były istotne w książce. Widać, że jest to bardzo wierne odwzorowanie tego, co było w książce i choć ja książki nie czytałem, to po pierwsze mam świadomość, że niektóre wydarzenia w książce wyglądały inaczej w filmie i widzę, że tutaj w tym komiksie zostały przedstawione dokładnie tak jak w książce, a poza tym widzę, że po prostu wiele wydarzeń, które nie zmieściło się do filmu, tutaj znalazło swoje miejsce. I dwa pierwsze tomy, jakie były w ramach tej serii, przedstawiają wydarzenia z pierwszego filmu, a właściwie pokazują znacznie więcej wydarzeń. Jeśli wiecie, no to książka miała bardzo dużo dodatkowych wydarzeń, na które nie było miejsca w filmie i ta powieść graficzna skutecznie je pokazywała. Jeśli na przykład narzekacie, że nie było słynnej kolacji, to tutaj chociaż jakiś jej mniejszy fragment jest. I kilka innych wydarzeń, które nie zmieściło się w filmie, tutaj dostało swoje miejsce, dzięki czemu czułem, że jest to taka bardziej pełna adaptacja. Wiecie, to jest coś, co jednak przedstawia Wam pełną historię i dobudowuje wątki, na które już nie starczyło miejsca w filmie i po prostu trzeba było je wyciąć. Niestety obawiałem się, że trzeci tom będzie miał problem, no bo wiecie, drugi film zawiera dwie i pół godziny gęstej akcji i jest naprawdę napakowany wydarzeniami, a tutaj dostajemy tylko jeden dwustustronicowy komiks. I jak to wyszło? No więc wypada to przede wszystkim różnie. I to tak naprawdę różnie, że mam wrażenie, że kogo nie spytacie, no to po prostu będzie miał inną opinię. Wszystko dlatego, że o ile te dwa pierwsze tomy bardzo dużo dopowiadały do filmu, tak tom trzeci zdecydowanie bardziej stara się iść po prostu własnym kierunkiem i już nie ma miejsca na to, żeby dopowiadać, a jedynie pokazuje, jak to wyglądało w książce i przedstawia pewne różnice. Jeżeli oglądaliście film, no to będziecie dostrzegać pewne różnice, bo chociażby wątek Barona kończy się tutaj w zupełnie inny sposób, a wręcz przebiega nawet w inny sposób, dzięki czemu poznacie tę perspektywę oryginalnej historii, jeśli nie czytaliście książki. W każdym razie mam wrażenie też, że wpłynęło to trochę negatywnie, ponieważ na przykład wątek, wątek siostrzeńca wypada znacznie ciekawiej w filmie, a tutaj zostaje spłycony do samego początku i zakończenia tomu. Na zasadzie, o patrzcie, jest siostrzeniec i potem, o patrzcie, powraca siostrzeniec. Ale nie ma całej walki na arenie chociażby, dzięki czemu moim zdaniem ten wątek znacznie bardziej traci. Jeżeli nie obejrzałbym filmu, to nie czułbym tego antagonizmu. W sensie, wiecie, nie czułbym tego zagrożenia płynącego właśnie z tego przeciwnika. I mam wrażenie, że gdyby rozebrać tę historię na czynniki pierwsze, sprawdzić, wiecie, jakieś różne rzeczy, jakie w tej komiksie się pojawiały, to myślę, że znaleźlibyśmy więcej takich rzeczy, które byłyby dla jednych dobre, dla niektórych złe. No bo wiecie, to, że wątek antagonisty nie jest istotną częścią Diuny, no zaraz mi ktoś powie, że w książce tak było i super, i, i fajnie, że to wiecie, miał być dodatek i, i spoko, a w filmie to źle zrobili, że postawili to tak bardzo na to. Ale też niektórzy nie będą zadowoleni z tego wątku Barona, który no wygląda trochę niedorzecznie. Jeżeli znacie oryginalną historię, to wiecie, że jest on troszkę niedorzeczny. No a w filmie zostało to jednak znacznie ciekawiej poprowadzone, a przynajmniej w taki sposób, że miało to większy sens. I gdyby tak się nad tym zastanawiać, to pewnie znaleźlibyśmy więcej takich rzeczy na plus i na minus, ale dzięki temu ten trzeci tom i ogółem cała ta seria jest po prostu ciekawe. Tak więc, czy warto dać temu szansę? Czy warto sprawdzić te całe, ten komiks i w ogóle całą tę serię? No moim zdaniem zdecydowanie tak. W dwóch pierwszych tomach dostaniecie wątki, których nie dostaliście w filmach, a w trzecim tomie dostaniecie po prostu inaczej poprowadzone wątki, dzięki czemu zobaczycie, jak wyglądała oryginalna historia, o ile nie czytaliście książki. Jeżeli czytaliście książkę, no to tak naprawdę trudno będzie wam dogodzić, ale moim zdaniem i tak fajnie będzie na przykład sprawdzić sobie, wiecie, jak pewne aspekty dostrzegali ludzie, którzy to rysowali, bo pamiętajmy, że jest to jednak narysowane, więc nie pozostawia nam aż takiego dużego pola do interpretacji, jak robi to książka. Jest to ciekawa forma i wydaje mi się, że akurat to wypada naprawdę spoko. Nie wiem, jak wypada Diuna wydawnictwa Amber, bo tego nie czytałem. No i zdecydowanie warto też sprawdzać pozycję Non-Stop Comics, bo one dopowiadają wam do tego uniwersum, ale to, co się działo przed, czy to, co działo się gdzieś tam w ramach spin-offów. Swoją drogą jestem ciekawy, czy w ramach Mesjasza Diuny też doczekamy się takiej formy. Prawdę mówiąc, chciałbym, bo fajnie dopowiadać sobie takie rzeczy do filmów, a wiemy, że trzecia Diuna pojawi się w ramach dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, więc byłoby trochę czasu, żeby chociaż wydać nam pierwszy tom i przedstawić te początkowe wydarzenia, a potem obejrzeć sobie film, żeby zobaczyć, co działo się później. Byłoby to całkiem przyjemne, aczkolwiek póki co nie ma zapowiedzi w ramach tego tomu i też wydaje mi się, że jest to mało realne z uwagi na bardzo długi proces twórczy. Tak naprawdę ten tom dostaliśmy po jakichś dwóch latach przerwy między tomem poprzednim i wydaje mi się być to tak duża przerwa, że jeżeli mielibyśmy teraz sięgać po kolejną książkę i znowu czekać dwa lata, no to po prostu ludziom by się nie chciało. Ale może się uda. W każdym razie dzięki bardzo za uwagę, tak samo jak dziękuję wydawnictwu Rebis za dostarczenie mi tego egzemplarza w ramach współpracy barterowej. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał, także zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz, bo to bardzo pomaga w rozwoju kanału, a my widzimy się i słyszymy w następnych materiałach.